Gość Radia Bayer F M.
Wtorek, dwudziesty piąty dzień lutego. Ta data w kalendarzu, a w naszym studiu już teraz Iwona Drażba, pani dyrektor Miejskiej Biblioteki Publicznej w Ełku imienia Zofii Nasierowskiej. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
No i całe mnóstwo tematów mamy do poruszenia, bo w bibliotece, jak zawsze śmiem twierdzić, dużo się dzieje, chociaż czy tak dużo się działo ostatnimi czasy? Na pewno. Zacznijmy od tego, że biblioteka już od siedmiu lat bardzo w sposób fajny z najmłodszymi świętuje Międzynarodowy Dzień Języka Ojczystego. To za sprawą dyktanda, czyli potyczek ortograficznych.
Dokładnie to już siódmy raz odbyły się potyczki ortograficzne. My już znamy wyniki. Dyktando było trudne, podkreślam, bardzo trudne. Natomiast dzisiaj na antenie nie mogę powiedzieć, bo rozstrzygnięcie będzie w czwartek i zwycięzcy przyjdą do biblioteki. Powiem tylko, że aż jedenaście osób zostanie nagrodzonych.
jedenaście osób wyróżnionych, więc radzili sobie, myślę, uczestnicy pokrewnie, tak? Ten poziom był wyrównany, czy jednak niekoniecznie?
Zdecydowanie są pierwsze miejsca, takie zdecydowane, bo, w, bo podzielone jest to na kategorie czwarty klas i piąte, szóste, ponieważ to są troszeczkę starsi uczniowie. Natomiast pierwsze miejsca wyróżniają się znacznie, potem poniżej to już się Państwo dowiedzą, jak będą wyniki ogłoszone.
Ja tylko bym, chciałabym dodać, że w tym dyktandzie w tym roku wzięła udział właściwie rekordowa liczba osób, bo stu dwudziestu uczniów, aż.
Tak, cieszę się bardzo, że młodzież ma ochotę zmierzyć się z materią języka polskiego, że chętnie się z nami bawi. I też pamiętajmy, że to jest coś innego niż dyktando pisane w klasie, bo też mierzenie się między szkołami, tak, która szkoła jest lepsza, bo to też ma znaczenie, i tak dla siebie test. Poza tym zamiast oceny to są nagrody, tak?
Dokładnie tak, czyli tym bardziej motywacja jeszcze, jeszcze większa. To, co również ciekawe, ja miałam okazję być w ogóle na tym dyktandzie, być obecna podczas pierwszej tury pisania, bo oczywiście z przyczyn logistycznych trzeba było podzielić tych wszystkich uczniów, tych wszystkich uczestników na kilka tur. No i tak miałam możliwość porozmawiania z uczestnikami, którzy mało tego, że stwierdzili, że dyktando w tym roku było rzeczywiście trudne, gdzie lata poprzednie wskazywały na to, że te dyktando to właściwie łatwizna. W tym roku te zdania były zupełnie odmienne. Poziom trudności wzrósł i zauważyli to sami uczniowie, co jest sympatyczne. Jeszcze bardziej sympatyczny wydaje się fakt, że były tam słówka niekoniecznie znane dla uczniów, czyli jest ta możliwość pogłębiania wiedzy. Jestem przekonana, że ci uczniowie w taki sposób poznają nowe słowa, ale wracając do domu gdzieś tam zaglądają, czy do encyklopedii, czy do słownika i wyszukują znaczenia tych słów.
Z pewnością ma to też takie znaczenie poszerzania jakby zasobu słownictwa wśród dzieci i młodzieży, bo tu już można powiedzieć o młodzieży. Natomiast Wrócę do tego poziomu trudności, dlatego że co roku było tak, że dzieci wychodziły i mówiły, a łatwe było, ale jak potem się okazało, wcale nie było takie łatwe.
Dokładnie. Czyli to, co mówiły, było...
Bo też przy, tak, nigdy nie zdarzyło się nam, żeby mistrz w ogóle nie popełnił błędu żadnego. Zawsze się jakiś błąd pojawiał, czy to była interpunkcyjna historia jakaś z błędami, czy też jakiś jeden ortograficzny, a po prostu najniżej. Mogę tylko zdradzić tajemnicę, że w tym roku nikt nie napisał zupełnie bezbłędnie.
Dokładnie, czyli pojawiły się um, błędy, błąd?
Błędy.
Mhm.
<laughs>
W liczbie na pewno znikomej i w taki sposób będziemy mogli poznać mistrza ortografii w najbliższy czwartek w Miejskiej Bibliotece Publicznej, oczywiście w Ełku. Wtedy nastąpi oficjalne ogłoszenie wyników, no i rozdanie nagród.
No i mam nadzieję, że też mistrz czy mistrzyni zdradzi nam tajemnicę, dlaczego, skąd się wzięła taka umiejętność pisania, tak? Czy dużo czyta, czym się zajmuje, czy dużo siedzi na Facebooku, czy dużo es em esuje, skąd się to wzięło, tak?
Dokładnie, być może siedzi w słowniku nosem całymi dniami, bo i z takimi odpowiedziami się spotykałam właśnie będąc na potyczkach ortograficznych, że uczniowie rzeczywiście do tych potyczek się przygotowują, co jest też oczywiście um, bardzo fajne i, i myślę, że należy się uznanie dla tych młodych, um, którzy podjęli się potyczek ortograficznych, bo to przecież uczniowie klas cztery sześć szkół podstawowych.
No tym bardziej brawa dla nich, że mieli ochotę i w takiej liczbie się w tym roku zgłosili.
I odwagę, i odwagę, by wziąć udział w tych potyczkach.
Tak.
To za nami, przed nami natomiast dużo, dużo więcej. Cudze chwalicie, swego nie znacie. To hasło ósmej edycji konkursu recytatorskiego.
Tak, to jest takie stałe hasło. W tym roku zaleceniem jest tak, żeby sięgać po poezję Wojciecha Kasa, poetę, który mieszka w Praniu i opiekuje się leśniczówką Gałczyńskiego. Natomiast zwykle sięga młodzież po wiersze regionalne tutaj i takie, które lubi. Ja się bardzo cieszę, bo bardzo często słyszymy wiersze Magdy Iwanickiej, dziewczyny, która jakby z biblioteką była związana naszą, bo, bo mama do dzisiaj pracuje w bibliotece, Magda już nie żyje niestety, ale jej wiersze dzięki temu konkursowi też pojawiają się i żyją i zawsze łza wzruszenia gdzieś się pojawia wśród nas.
I żyją.
Poza tym fajnie jest słuchać, jak dzieciaki recytują Kajkę, który jest trudny, językowo przestarzały i to jest, i, interpretują.
Interpretują prawidłowo?
To się zdarza.
A się zdarza.
<laughs> To się zdarza. Oczywiście bardzo różnie z tą interpretacją jest. Ja zachwycam się tymi talentami, bo to już takie niekiedy talenty aktorskie, z przyjemnością. Potem okazuje się, że dzieci trafiają do szkoły teatralnej, te najlepsze, i one się pojawiają co roku zresztą na konkursie, te twarze.
Czyli to są uczestnicy, którzy nie tylko po raz pierwszy się pojawiają, także tacy stali bywalcy są obecni podczas konkursu. Mnie bardzo cieszy tutaj fakt, że właśnie motywujecie tych młodych do tego, by zajrzeli przede wszystkim do poezji, bo w dobie mm, aktualnych czasów wydawałoby się, że poezja już nie jest trendy, ona nie jest na modzie. Okazuje się tutaj poprzez organizację tego konkursu, właściwie odwiedzając bibliotekę w dniu konkursu, że młodzież rzeczywiście tę poezję czyta, interpretuje i rozumie. Tym większe uznanie, że dzięki wam poznają tą twórczość często lokalną, bo to jest jedno z kryteriów, prawda, przystąpienie do, przystąpienia do konkursu.
Mhm. Ja jeszcze powiem, że ten konkurs to jest za każdym razem pierwszy etap tutaj konkursu, ponieważ drugi etap odbędzie się siódmego marca i najlepsi laureaci zmagań w Ełku trafią do Olecka, gdzie będą walczyć o dalsze nagrody.
Bo to jest konkurs póki co um, dla uczniów z terenu powiatu ełckiego.
Tak, dokładnie tak.
Powiatowy konkurs.
To jest etap powiatowy nasz, a potem najlepsi jadą do Olecka zmagać się już na innym poziomie, regionalnym.
To my przypominamy dla wszystkich tych, którzy chcieliby usłyszeć, zobaczyć, na czym ten konkurs polega. Konkurs odbędzie się w najbliższy piątek, dwudziestego ósmego lutego w sali konferencyjnej Biblioteki. Kolejny projekt, w który wdrożyła się biblioteka, to projekt Kresy nas łączą. Miasta Kresów i ich rola w historii i kulturze polskiej to cykl tematów, które będą otwierać kolejną sesję popularno-naukową właśnie o nazwie Kresy nas łączą.
Biblioteka tak naprawdę gości i wspiera tutaj działania szkół, które organizują to, to działanie, bo tutaj trzeba przypomnieć, że Gimnazjum numer cztery w Ełku organizuje sesję popularno-naukową, jak również pierwsze liceum ogólnokształcące. I w tym momencie my jesteśmy tak naprawdę gospodarzem i będzie też w tym roku zespół szkół numer sześć imienia Macieja Rataja uczestniczył w tym działaniu. Więc biblioteka przyjmuje, jakby otwiera swoje drzwi po to, żeby się to mogło zadziać i jednocześnie sami będziemy uczestniczyć z przyjemnością.
Jak wyglądają te sesje co roku? Jak one wyglądają? Na czym one polegają?
Całość wygląda w taki sposób, że w tym roku, może, może opowiem o tym, będzie początek, rozpoczynał Polonez Wojciecha Kilara w wykonaniu młodzieży pierwszego L A. Następnie przedstawiony zostanie biogram Janusza Benedykta Borowego, który jakby w Ełku zapoczątkował te działania kresowe. Przedstawione też będą różne tematy, między innymi krótka historia Grodna, tu referaty będą wygłaszać i nauczyciele, i uczniowie, a wszystko będzie przeplatane zespołem pieśni i tańca pod Ełckim pod kierunkiem Daniela Szejdy.
Mhm. No i coś na pewno znajdzie się dla podniebienia, bo tutaj zespół szkół numer sześć z tego słynie, że ma bazę piękną gastronomiczno-hotelarską, czyli będzie można również czegoś skosztować.
Tak, podobno kulinarne, kresowe niespodzianki będą przygotowane, a ten szkoła słynie z tego, że potrafi świetnie zapewnić catering na każdy temat. Ja tylko wspomnę, że szkoła przygotowywała nam ósmego marca w ubiegłym roku bardzo pyszne niespodzianki, jak również przygotowała na nadanie imienia Bibliotece Zofii Nasierowskiej przysmaki z przepisu właśnie Zosi Nasierowskiej.
Czyli wy już te smaki znacie? Polecacie?
Śmiem twierdzić, że to jedna z najlepszych kuchni w mieście.
Świetnie. Sesja popularno-naukowa pod hasłem Kresy nas łączą w najbliższą sobotę, pierwszego już marca o godzinie jedenastej w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Ełku. Zapraszamy, będzie coś dla ducha, troszkę wspomnień. Oczywiście historii nie zabraknie, ale jak się okazuje, smaki różne będzie można także poznać. I ja bym chciała teraz zupełnie zmienić tematykę, ponieważ y, ogólnie biblioteka to książki, y, te papierowe, ale nie tylko. Dostęp do e-booków Ełcka Biblioteka Publiczna oferuje. Dla, te, dla kogo i, i jak z tego właściwie korzystać?
Właściwie dla wszystkich. Dostęp do e-booków w tym roku baza jest powiększona. W tamtym roku mieliśmy ponad pięćset pozycji, w tym roku mamy ponad osiemset pozycji. Oczywiście dzięki temu, że jesteśmy konsorcjum bibliotek województwa warmińsko-mazurskiego, przystąpiło kilkanaście bibliotek do tego działania. Nie jest niestety tani dostęp do e-booków, stąd pomysł tego konsorcjum. W tym momencie, jeżeli się jest w bibliotece, na terenie biblioteki korzysta się od razu bezpośrednio z tej bazy. Nie trzeba się logować, natomiast zapraszamy gorąco do tego, żeby korzystać z każdego miejsca na ziemi z tej bazy e-booków, po prostu po login do biblioteki i to wszystko.
Czyli można korzystać z tych e-booków w domu, to jest totalna taka nowość, jeśli chodzi o nasze miasto.
Dokładnie.
Będąc oczywiście, że tak powiem, współpracownikiem poniekąd biblioteki, bo do tej biblioteki należy należeć i tam zapoczątkować swój udział z korzystania z dostępu do e-booków. Szczegółowe informacje znajdziemy na pewno na stronie internetowej placówki, tam oczywiście odsyłamy. No i kolejny temat przed nami. To fajne bardzo hasło. Mamo, tato, zapisz dziecko do biblioteki. No i nigdy nie jest za wcześnie, by zapisać dziecko do biblioteki. Przekonujecie o tym e, od niedawna. Ruszyła akcja.
Ruszymy tak, z taką akcją, też staramy się to popularyzować w przychodniach dla dzieci zdrowia, w różnych miejscach, gdzie się rodzice z małymi dziećmi będą pojawiać. Jest to bardzo ważny aspekt, żeby dziecko jakby od najwcześniejszych lat I miesięcy właściwie przygotowywać do tego obcowania z książką. Wiemy doskonale, że już tak naprawdę mamy w ciąży mogą czytać, bo głos mamy uspokaja dziecko. Jeżeli się czyta coś miłego, fajnym tonem głosu, to kontakt już pomiędzy dzieckiem i mamą jest nawiązany. Oczywiście, że mamy mogą głaskać po brzuszku się i też miłe rzeczy mówić, tak jednocześnie.
Jednocześnie.
Natomiast to jest bardzo ważne, żeby ta edukacja czytelnicza rozpoczęła się bardzo wcześnie. Gromadzimy specjalne zbiory w tym celu, czyli książeczki dla najmłodszych dzieci, ale też poza tym działaniem, jakby hasłem popularyzującym to czytanie, jak najwcześniejsze, też odwiedzamy w pierwszego czerwca nowonarodzone dzieci z pakietami, z pierwszą legitymacją czytelniczą, z zasadami korzystania z biblioteki, z pakietem takim prezentowym, startowym książeczek. To jest też takich działań popularyzujących. Natomiast maluchy mogą liczyć też u nas na tak zwaną Bibliotekę Małego Człowieka, z którą ruszamy pierwszego marca. I to będzie takie działanie, które będzie też wspierało to, żeby było działanie takie z, z pomysłem na to, żeby rodzinne czytanie działo, działo się też z czymś. Czyli na przykład będą spotkania z logopedą, z psychologiem. W tym tygodniu akurat będzie to spotkanie z panią Dorotą Marciszewską, opiekunką dziecięcą pracującą w Miejskim Przedszkolu i w żłobku Ekoludki w Ełku. I będzie udzielała różnych porad młodym rodzicom. Zobaczymy, jakie będą chęci uzyskania i, i, i jakich informacji.
Czyli właściwie połączyłyśmy dwa tematy w ten sposób. Biblioteka Małego Człowieka, która rusza już pierwszego marca o godzinie jedenastej. Spotkanie pierwsze. No i także mamo, tato, zapisz dziecko do biblioteki. Nigdy nie jest za wcześnie, by zapisać swoje dziecko do biblioteki. No należy pamiętać, że mm, ważne jest uświadamianie rodziców o korzyściach czytania pociechom już od pierwszych właściwie dni życia. To, o czym y, mówiliśmy. Biblioteka chce przypomnieć rodzicom, jak dużą radość daje wspólne czytanie. Tutaj mm, często dobrze, że jest tyle akcji propagujących to głośne czytanie, wspólne czytanie, bo to rzeczywiście gdzieś tam zostaje w pamięci. Ja doskonale pamiętam, jak mi moja mama czytała lat temu kilkanaście, kilkadziesiąt właściwie już trzeba rzec.
Ja myślę, że tak wszyscy mamy. Ja, ja pamiętam moja starsza córka, której obowiązkowo należało czytać książkę pod tytułem Lalka Zuzia. I jak się ominęło jakąś linijkę, to ona oczywiście potrafiła to skorygować. A z kolei drugie dziecko, zresztą już Zuzia, tutaj Lalka Zuzia była, potem była następna córka Zuzia, też miała czytane książki. I jak się, <clears throat> a jako anegdotę opowiem, mąż próbował wykpić i za szybko przeczytał, więc dziecko poczekało spokojnie, tata skończył czytać, a potem dziecko powiedziało, takie czteroletnie, a teraz tato powoli przeczytaj.
<laughs> O, proszę bardzo, czyli, czyli wymagania były przy tym, ale przede wszystkim zostają to niesamowite wspomnienia, no i warto wykorzystywać funkcję, wspaniałą funkcję książki jako niezastąpioną absolutnie pomoc w wychowywaniu, no i stymulowaniu rozwoju dzieci.
Jeszcze raz.
Tutaj przykłady podane idealne. To, co również biblioteka oferuje małym czytelnikom, to dekoratornia, a także bajkowy zawrót głowy.
Tak, dekoratornia to będą takie zajęcia, które będziemy bawić się z dziećmi w różne rzeczy. Tak mówię w różne, bo to będzie też rysowanie, malowanie, dekupaż, wyklejanie, malowanie na szkle, zajęcia biblioteczne, które robimy w czasie wakacji w bibliotece i ferii, zawsze pokazują nam te prace dziecięce w niezwykły sposób. Także to jest za, za każdym razem dla nas inspirujące. I w, ka- w każdą ostatnią środę miesiąca w godzinie szesnasta trzydzieści do osiemnastej zapraszamy dzieci w wieku osiem dwanaście lat.
A jeśli chodzi o bajkowy zawrót głowy?
Bajkowy zawrót głowy będzie się odbywał też raz w tygodniu i będą to bajki puszczane i czytane też w różne zabawy przy okazji czytelnicze.
Czyli tutaj od najmłodszych lat zachęcamy do uczestniczenia w zajęciach przygotowanych przez bibliotekę, w tych atrakcjach, bo zajęcia to tak niekoniecznie dobrze się kojarzy. Jeśli chodzi o atrakcje, to już zdecydowanie lepiej, a tych atrakcji Miejska Biblioteka Publiczna w Ełku oferuje co niemiara. Nie byłabym sobą, gdybym nie zapytała o bestsellery aktualnie panujące, najlepsze książki, najczęściej wypożyczane w bibliotece. Co jest trendy?
Wśród maluchów czy wśród dorosłych, bo to też jest...
Może wśród dorosłych przenieśmy się z powrotem w ten świat dorosłych.
W świecie dorosłym zdecydowanie królują różne serie kryminalne i mamy też takie życzenia jakby od czytelników, zbieramy, szybciutko uzupełniamy brakujące serie, ale teraz już też na życzenie czytelników pojawiła się Danuta Stenka, Flirtując z życiem, książka Małgorzaty Tusk Między nami, bo już czytelnicy czekają na tę pozycję. Wilk z Wall Street, zaraz po filmie, tak.
Oczywiście, oczywiście.
I oczywiście najnowsza książka Jerzego Pilcha to Drugi dziennik. I w tej chwili są to książki, jakie poszukiwane. A poza tym u nas są takie regały, na których po prostu stoją w kolejce zarezerwowane już książki i tam też ich jest sporo. Trudno by było też wszystkie wymienić, ale też staramy się myśleć o tym, że idzie wiosna i trochę książek takich o pielęgnacji urody na wiosnę szukamy, już kupujemy, żeby panie mogły przyjść.
Czyli zostajemy w tematyce bieżącej, mimo wszystko.
Tak, tak, szukamy to, coś tropem potrzeb jakby i kobiet, właściwie mówię kobiet, bo tak naprawdę więcej jest czytelniczek niż panów czytających.
A to przykre. Przykre, że się nie wyrównuje.
Jakoś tak być może mężczyźni wolą spędzać w inny sposób czas. I owszem, jest grupa czytelników panów, nie jest tak zupełnie z tym źle, ale zdecydowanie pań jest więcej wśród czytelników.
Ja, zaczęliśmy od tego, co za nami i myślę, że warto by było również takim akcentem zakończyć naszą dzisiejszą rozmowę. Wróćmy do piątku minionego, kiedy to aktor bestsellerów totalnych, o których wspominaliśmy przed chwilą, ale nieco innych, bo Bezsenność w Tokio, a także na przykład Singapur czwarta rano, był gościem Miejskiej Biblioteki Publicznej w Ełku.
To było spotkanie z Marcinem Bruczkowskim. Kolejne niesamowite spotkanie z kolejnym autorem książek. To się często zdarza w bibliotece, że zapraszacie różnego rodzaju gości. To, to już za nami. Czy spodziewać się możemy takich gości ponownie? Jeśli tak, to kiedy i, i jak w ogóle ich wybieracie?
Wybieramy zgodnie też z potrzebami czytelników, bo prosimy o wpisywanie do zeszytów poza tym, że książek, których czytelnicy potrzebują, ale też zgłaszanie tego, kogo oczekują czytelnicy, a czasem po prostu jest, że ktoś do mnie puka do gabinetu i mówi: pani dyrektor, bardzo bym chciał zobaczyć, spotkać się z taką i taką osobą, czy to jest możliwe. I oczywiście staramy się namierzyć, spotkać, czy, czy uda się na takie spotkanie wyciągnąć. Nie ukrywam, że w tym roku czynimy starania o spotkanie z Kazimierzem Kaczorem, z książką Nie tylko polskie drogi. Staramy się bardzo spotkanie z Januszem Gajosem. A tutaj wszystko w rękach jego żony, która jest jego menedżerem, i w kwietniu mamy dzwonić, czy, czy uda się, żeby był, był obecny w Ełku. Myślę, że to było...
Kobieta z kobietą musi się dotrzeć i dogadać koniecznie.
Postaramy się, natomiast żona bardzo chroni zdrowie pana Janusza, stąd tak, żeby za, za daleko. Wszystkim się wydaje, że Ełk jest strasznie daleko. Jak my rozmawiamy i ja mówię, dzień dobry, dzwonimy z Ełku i tak dalej, chcemy na spotkanie i wszyscy mówią, gdzież ten Ełk jest? No a potem się okazuje, jak przyjeżdżają, że wcale nie jesteśmy na końcu świata i że ten Ełk taki ładny, zdziwieni wszyscy są i, i jest tak przyjemnie. Też będziemy organizować imieniny Zosi piętnastego maja i tu myślę, że będą Państwo mieli różne niespodzianki, na razie o tym nie będę mówiła. Parę jeszcze nazwisk mamy takich przygotowanych, ale ponieważ zwykle jest tak, żeby nie zapeszyć, to też już nie będę wspominała o tym, bo jak się coś nie uda, nigdy nie podpisujemy kontraktów jakichś wcześniej, tak jak to jest z gwiazdami, tylko po prostu autor musi mieć chęć przyjechać do nas i żeby, żeby był po prostu obecny w tym czasie i mógł być. Trochę będzie spotkań podróżniczych na pewno, bo Ełczanie są zawsze zainteresowani tymi tematami. W tym roku też chcemy pokazać kalejdoskop kultur Czechy, bo okazuje się, że blisko przy granicy jest kraj bardzo ciekawy literacko, a pokazywaliśmy Państwu Indię, pokazywaliśmy Francję, różne inne miejsca. Okazuje się, że nie sięgnęliśmy nigdy po najbliższego sąsiada, a przecież tutaj jest i, i tyle, tyle taka, takie bogactwo, choćby Dobry Wojak Szwejk, tak, można film pokazać, można o literaturze bez końca o Hrabalu mówić, tak. Także będzie coś się ciekawego działo na pewno.
Imienin Zosi, tutaj wspomnieliśmy o tym, na pewno gości mm, będzie całe mnóstwo w Miejskiej Bibliotece. O imieninach gości wspomniałyśmy, że piętnastego maja, no ale wcześniej Święto Wszystkich Kobiet i również niespodzianka przeogromna od Miejskiej Biblioteki Publicznej.
Ja tylko wspomnę, że pierwszy Dzień Kobiet też się bardzo wiązał z panią Zofią Nasierowską, bo pierwszy Dzień Kobiet organizowałyśmy razem i pani Zosia była gościem, wystawa jej wtedy zdjęć pierwszy raz w bibliotece i działo się naprawdę magicznie i, i, i pięknie i jakoś ten Dzień Kobiet zawsze mi się będzie kojarzył z panią Zosią.
A w tym roku postanowiliśmy, jak Państwo, którzy uczestniczyli w ubiegłym roku, pamiętają, że dbaliśmy bardzo o wygląd kobiet, o różne rzeczy związane z pięknem, bo i pokaz mody był zrobiony i wiele rzeczy się cudnych działo. W tym roku chcemy pokazać inny aspekt kobiecości, o kobiecie niepełnosprawnej, że nie są inne te kobiety, że też mogą być piękne i, i pięknie rozkwitać, że przełamać łatwo można bariery, wystarczy chcieć. O tym będziemy na pewno rozmawiać z Olgą Fijałkowską, która jest Miss Polski na wózku dwa tysiące trzynaście. I będziemy ją gościć w bibliotece i myślę, że będzie inspiracją dla wielu osób, które być może są sprawne, ale nie mają siły, odwagi wyjść z czymś, żeby pokazać siebie, żeby coś zdobyć, żeby czasami otworzyć drzwi i wyjść z domu.
Być może takim właśnie bodźcem do tego, żeby wyjść, żeby otworzyć się, żeby um, pozwolić na ten rozkwit będzie pani Olga Fijałkowska, Miss na wózku inwalidzkim, Miss Polski dwa tysiące trzynastego roku. Ale to nie jedyne spotkanie, nie jedyna atrakcja w tym dniu.
Tak, bo jak co roku już Szkoła Policealna w Ełku, Medyk z nami współpracuje, każdy Dzień Kobiet też organizował z nami, organizowała z nami ta szkoła. Od dziesiątej do czternastej uczniowie będą badali poziom cukru we krwi, badanie ciśnienia, badanie wysycenia krwi tlenem i będą służyli swoimi radami. Od dziesiątej do dwunastej można się spotkać będzie z panią psycholog Beatą Krakowiak i porozmawiać o różnych problemach. Natomiast między dziesiątą a jedenastą trzydzieści dyżur będzie miała pani doktor radiolog, onkolog Ewa Piktel. Te osoby, które potrzebują jakiegoś wsparcia, rozmowy, porady, a może nie zawsze mają czas, po prostu czas albo odwagę, tak, pójść dokładnie tak.
Przyjść bezpośrednio do poradni, prawda? Tutaj inne miejsce.
Albo inne bariery są jakieś, będziemy starali się tutaj pomóc, żeby można było uzyskać jakąś poradę, pomoc, wskazówkę. I następną niespodzianką to między dziesiątą a czternastą będą metamorfozy, które będzie dokonywał magicznie Dariusz Gajko, fotograf fantastyczny, który w tamtym roku już przygotował na taką sesję metamorfoz. W tym roku skierowane jest działanie do kobiet dwadzieścia osiem plus, czyli młodych kobiet dojrzałych i wszystkich, wszystkich właściwie powyżej dwudziestego ósmego roku życia. Efekty tej sesji będzie można zobaczyć po południu. Do sesji fotograficznej przygotowywać będzie pani Patrycja Konert, absolwentka szkoły, Europejskiej Szkoły Stylizacji, więc będzie to bardzo interesujące na pewno. Zapraszamy wszystkich do obejrzenia. I niespodzianką taką o szesnastej będzie właśnie przedstawienie tych metamorfoz, następnie spotkanie z Olgą Fijałkowską i koncert Pawła Eisenberga, niewidomego piosenkarza.
Niewidomego piosenkarza, którego my widzieliśmy W programie Mam Talent. Na pewno warto dzień ósmego marca spędzić w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Ełku. Tam świętować będziemy wszystkie damy. No i będzie coś dla duszy, dla ciała, dla umysłu. Na pewno również wszelkiego rodzaju porady. Zadbamy i o zdrowie, i o urodę, czyli wszystko, co z kobiecością jest związane. Całe mnóstwo działań, to jeszcze raz bardzo mocno podkreślę, organizowanych przez Miejską Bibliotekę Publiczną w Ełku imienia Zofii Nasierowskiej. Ja się bardzo cieszę, że w placówce dzieją się rzeczy związane z książką, ale nie tylko, że otwieracie się na potrzeby Ełczan. No już z całą pewnością otwiera się na te potrzeby pani Iwona Drażba, dyrektor placówki, która była dzisiejszym gościem Radia Bayer F M, za co dziękuję.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Gość Radia Bayer F M.